Jest rybka. Zobaczymy, co to będzie. O, no sandaczowo typowo. Chyba. Taki przy łódeczce. No, podbieraczka. Jest i sandacz. Fajnie zaatakował. Refleks trzeba mieć do niego. Kurczę, o, to jest jedna szansa. I się udało. No to do wody leci maluch. Rośnij i bądź większy.
Nowe wędzisko firmy Savager. Jest to produkt na rok 2021. Seria SG4, model Medium Game w długości 2,21 o ciężarze wyrzutowym 12,35. Bardzo ciekawe wędzisko, które charakteryzuje się szybką akcją. Podczas holu ryby przychodzi ładnie w płynną parabolę. Te ugięcie pozwala też daleko posłać przynętę, fajnie się ładuje. Mamy duży komfort rzutowy i zasięg na tym wędzisku.
Jakiś kotlecior gruby. I zobaczymy, co to będzie. Ale węda super to pomaga mi pompować. O, no to, a proszę, szczupak. Szczupak jest. A to z głębokości dużej wziął. O, już go coś tam. Szczupaczek. O, wziął z dna, to wydaje mi się, że troszkę mu się w głowie <laughs> zakręciło, bo to jest dosyć głęboko. 14 metrów. No i maluchu do wody. Psa.
To wszystko za sprawą użytych komponentów. Blank jest wykonany z japońskiego węgla Toray o module 30T. Przelotki na wydłużonej stopce Seaguide'y oraz uchwyt też Seaguide'a gwarantuje bardzo fajne wyważenie tej wędki. Wędzisko z powodzeniem może być stosowane do łowienia z łodzi szczupaków i sandaczy do różnych technik, nie tylko do gumy, ale również do woblera czy chociażby twardych przynęt takich jak cykady, obrotówki bądź wahadłówki. Doskonale się sprawdzi również nie tylko w klasycznym opadzie, ale bardziej w trakcie łowienia ryb w tonik.
Coś fajnego będzie.
Deszczyk zaczął padać i rybka zaczęła brać.
Zwariowana pogoda. Flauta się zrobiła.
Zobaczymy, co to będzie. O, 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 już widzę, sandacz. Chodź do podbieraka. I jest. I sandaczyk. Walczył godnie. Myślałem, że będzie troszkę większy. Ale starałem się założyć taką jak najbardziej uniwersalną gumkę, bo tu i sandacze, i okonka, i szczupaczka, więc chcę mieć szansę na wszystko.
Dzięki temu, że te wędzisko składa się w trakcie ataku, przynęta może być głębiej zassana, a hak pewniej usadowiony, więc na pewno będziemy mieli mniej spadów przy użyciu tego wędziska. Dobre przenoszenie, lekka waga, doskonałe czucie to na pewno atuty tej serii. Na pewno także design przyciąga uwagę, bardzo ładna kolorystyka. Seria SG4 z Savagera na pewno zainteresuje wędkarzy, ponieważ tak wiele atutów w rozsądnej cenie jest niewątpliwie rzadko spotykane na naszym rynku.
Takiej siły nie mam. Kurde. O, szczupak, jakie bydle. Jest. Kręci, bo na takiego twora to nie byłem przygotowany. Nie będzie takie proste. Jest. Wypiął się w podbieraku, ale tu jest bestia. <laughs> O, piękny jest. To co, do wody? Poszedł. Uff. Ostre zakończenie dnia.